Siemaneczko, cześć i czołem, ja jestem Mateusz i poprowadzę dla Was vloga z Góreckich Dni Młodości. Dziś mamy poniedziałek, czyli pierwszy dzień naszych rekolekcji. To właśnie dzisiaj wszyscy uczestnicy zjeżdżają się z całej Polski, żeby przeżywać z nami ten tydzień. Zatem zapraszam Was na Góreckie Dni Młodości.
Misjonarze Świętej Rodziny, zapraszamy na Góreckie Dni Młodości.
Fajnie jest, super jest.
Uwielbiam.
Jedziemy.
O, Kambodża, jaka profeska, po prostu druga Kasia.
dwadzieścia minut złożymy razem ten namiot.
Dobra. Animator kradnie jedzenie?
Dokładnie.
Masz coś na swoją obronę?
Jeszcze w naszym namiocie siedzi.
Okej.
Jeszcze nas przyszła, usiadła.
Jestem głodna i czekam na kolację.
Widzisz, nawet uwali tu wszystko.
Jeszcze chwilę.
No, w butach wchodzi.
Wszystko uwali w butach wchodzi.
Au! No jeszcze bije, jeszcze bije, jeszcze przemoc.
Ej! Jeszcze bije, widzicie?
Pierwsi uczestnicy już do nas przyjechali. Jak widzicie, pierwsze namioty już stoją. E, idziemy zobaczyć, jak idzie reszcie uczestników.
Jestem tutaj drugi raz i jest mega super.
Też fajnie, pozytywnie.
Dobra, pierwszy raz?
Tak.
Jak widzicie, nasze pole namiotowe jest już praktycznie zapełnione. Nasi uczestnicy albo chillują sobie bombę w naszej strefie chillu, albo oddają się aktywności fizycznej.
Cały rok czekałem.
Super, zdążyłem sobie palce już wybić. Od siatkówki.
Co żeś zrobił? Chyba nie od tej dmuchanej.
Nie, nie od
Generalnie jest niesamowicie, to jest mój pierwszy raz, coś niesamowitego, pełen entuzjazmu jestem.
Ej, bo mi się włosy naelektryzują!
O to chodzi!
Chciałbym poznać, Wiktor, historię tego tatuażu.
No bo byliśmy tam, no i on chciał się podpisać, ale ta się chciała podpisać, ta się skreśliła. No. Hęgieso.
Bardzo mi miło was zobaczyć na Góreckich Dniach Młodości. Wielkie brawa dla tej akcji, dla was, że przyjechaliście. Kurde, pamiętam jak było rok temu, dwa lata temu. I wiem, że po prostu nie mogę się doczekać tego, co będzie się działo.
Kisses and words unkind. Lay your worries aside, and I will love you.
Moi drodzy, oficjalnie ogłaszam G D M dwa tysiące dwadzieścia pięć otwarty!
Nothing you could do to turn me away. I will love you the best that I can, over and over again. So lay your head down, lay your head down.
Tak naprawdę ten duchowy czas rozpoczynamy od tej mszy świętej, gdzie znajdujemy się w domu u naszej mamy, Maryi, gdzie mieszka Jezus. I ona prowadzi nas do swojego Syna. A po co? A po to, abyśmy wykorzystali ten czas spotkania jak najowocniej, abyśmy skoncentrowali się na tej istocie, na jej Synu Jezusie, który chce dzisiaj przyjść na nowo do każdego z nas i przypomnieć pewne prawdy życia duchowego.
Widzę dom, nim otwarte drzwi,
Mam też świadomość, że niektórzy przyjechali z bardzo daleka, jechali wiele godzin, szczególnie Rzeszów czy inne też miejscowości, więc tutaj szacun dla was. Dziękuję za wasz trud. Tak samo e, dziękuję za to zaufanie, bo tutaj jako misjonarze Świętej Rodziny, jako też gospodarze tego miejsca, e, chcemy wam towarzyszyć w pewnym rozwoju duchowym. E, I nie chciałbym, żebyście odbierali tego wszystkiego, co tutaj będziemy mówić jako księża, że a pouczamy, a coś nakazujemy, a to kolejna katecheza, czy tam jakieś inne skojarzenia, które możemy mieć. E, chciałbym was prosić o takie zaufanie i to jakby potraktowanie pewnej rady. Że to są takie nasze rady w towarzyszeniu wam, abyśmy zrobili jakiś pewien postęp duchowy.
Niebieska łaska na nas pływa, w dół niech się rozlewa, rośnie. Zbierają wody, zbierają rzeki, strój wody twej wylewa się. Zbierają wody, zbierają rzeki, strój wody twej wylewa się, ta rzeka daje nam życie. Ta rzeka daje nam życie. Ta rzeka daje nam życie.
Eucharystia już za nami, ale dzień jeszcze nie dobiega końca. Idziemy się poznać na wspólnej integracji, którą poprowadzą nasi klerycy.
To już nie umiem w ogóle, ale
Honey, take a look at where we are. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been a long bit, honey? Take a look at where we are.
Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale po skończonej integracji zapraszamy tutaj do nas, na tą strefę chillu. Tu się siedzi, tam się śpiewa, tu się po prostu pachnie i ogrzewa. Zapraszamy i wbijamy.
Bardzo ładnie.
Ale tu jest...
Tak, w tym roku na razie są stópki i naśladować napis i zaraz będą ławeczki, te, na których siedzimy. I to jest nasze z Władysławem dzieło.
No, musisz zagrać dobry księżyc.
Wie pan, gdzie wodę mogę załatwić? Zwykłą taką w butelce? Taka zajeboża, żeby była.